Najciekawsze wiadomości dnia. pięć. Policja w Trzemesznie wrzuciła na Facebooka uroczysty post, w którym chwali się otrzymaniem drukarki za dziewięćset czterdzieści złotych. Internet natychmiast to podchwycił, pytając, czy kolejne posty będą o nowych długopisach albo uzupełnionym mydle w toalecie. cztery. Na płytę lotniska Hanamaki w Japonii wbiegł niedźwiadek, paraliżując całkowicie ruch lotniczy na ponad godzinę. Służby przez ponad dziewięćdziesiąt minut próbowały go namierzyć, ale zwierzak zniknął bez śladu. Kilka miesięcy wcześniej inny niedźwiedź zatrzymał pracę lotniska Yamagata. trzy. W Norwegii wykryto, że zamówione przez nich chińskie autobusy mają system pozwalający producentowi na zdalny dostęp, teoretycznie nawet do unieruchomienia pojazdu. Wywołało to dyskusję w całej Europie, a także w Polsce, gdzie takie autobusy jeżdżą między innymi w Warszawie. dwa. Departament Stanu U S A wydał nowe wytyczne, według których osoby otyłe mogą mieć problem z otrzymaniem wiz. Wskazano, że osoby z otyłością częściej korzystają z amerykańskiej opieki zdrowotnej, a ich leczenie może kosztować setki tysięcy dolarów. jeden. Chińska firma Xpeng zaprezentowała robota, który poruszał się tak realistycznie, że ludzie zaczęli podejrzewać, że to człowiek w przebraniu. Inżynierowie w końcu rozcięli mu skórę, ujawniając wewnętrzny mechanizm. W tym samym czasie w Moskwie rosyjski robot po zrobieniu kilku niepewnych kroków upadł, odpadła mu obudowa, a scena została natychmiast zasłonięta.